Jesteśmy teraz w okolicach miejscowości Vieste i tutaj zostajemy tak naprawdę na 2 dni, bo tą noc spaliśmy po prostu na dziko, zaraz Wam pokażę, w jakim pięknym miejscu, a na kolejną jedziemy właśnie na kemping, bo musimy sobie zrobić pranie, dlatego że praktycznie większa część bielizny się już pokończyła, <laughs> więc po prostu musimy to robić tak oszczędnie i musimy sobie poprać różne rzeczy, także kemping jest nieunikniony. No a jednak najbardziej lubimy chyba nocować właśnie na dziko w takich miejscach jak dzisiaj. Wiadomo, jak to bywa, jak podróżujecie busami czy kamperami, to wiecie, że czasem zdarza się, że śpicie po prostu w jakichś beznadziejnych miejscach, gdzieś na parkingach, w środku miasta, na obrzeżach miast. No a czasem trafia się, że śpicie w naprawdę przepięknych miejscach, których żaden hotel by wam nie zapewnił. No i dzisiaj nam się udało, słuchajcie, mieć taki widok, że po prostu głowa mała. Z takim widokiem się dzisiaj obudziliśmy. Spaliśmy nawet z otwartymi drzwiami, bo noc była bardzo przyjemna, fajnie wiało i stwierdziliśmy, że co może się stać, no. I to była dobra decyzja. Oczywiście w ciągu dnia słychać cykady. Jest ich tutaj pełno i robią całkiem duży hałas. Ale no takie uroki, a tam stoi nasz bus. Teraz druga strona medalu, bo słuchajcie, wiele osób nie pokazuje tej drugiej strony van life'u, czyli tego, że okej, mamy ładne miejsca, mamy ładne parkingi, ale one często są przy drogach, często są krzywe, często są zaśmiecone i oczywiście też trzeba sobie zdawać sprawy z tego właśnie podróżując busem czy kamperem, że jeżeli chcecie spać na dziko, no to nie zawsze z każdej strony będzie super pięknie i cudownie. Jak widzicie, my stoimy praktycznie na poboczu. I okej, tutaj widok jest oczywiście cudowny, nam to jakoś specjalnie nie przeszkadza, ale jeżeli ktoś nie lubi, jak mu samochody od czasu do czasu przejeżdżają <laughs> pod domem, no to może mieć z tym problem. Tutaj w dwóch miejscach, tam poniżej jest jeden większy parking i tutaj obok nas jest zejście.
Na skały. My wczoraj sobie tam poszliśmy. Tylko nie tym zejściem, a tym troszkę niżej. W każdym razie nie jest to jakoś specjalnie istotne. Ważne jest to, że słuchajcie, liczyliśmy na to, że będzie tam zejście do wody. Niestety nie było, więc sobie tak po prostu tam chwilę posiedzieliśmy i stwierdziliśmy w pewnym momencie, że przejdziemy trochę dalej po tych skałach, bo tam zauważyliśmy, że może jest jakaś opcja, żeby zejść właśnie do wody. No i Paweł poszedł pierwszy, wszedł na takie niższe skały, no i nagle, wyobraźcie sobie, w pewnym momencie zleciały się tam mewy i niemalże zaczęły go atakować, zwłaszcza jedna latała tak nisko nad nim, on się musiał aż schylać. No, było to takie dosyć, nie wiem, z jednej strony śmieszne, z drugiej trochę straszne, no bo nie wiadomo, czy taka mewa może zaatakować faktycznie, czy tylko straszy. Nie wiemy, czy miały tam może jakieś gniazdo, czy o co chodzi. No ale zdecydowanie nie podobało się im to, że tam byliśmy, więc szybko się zmyliśmy. Następnego dnia znowu chciał sobie polatać dronem i też mu mewy nie pozwoliły, bo zaczęły tego drona też atakować. Przylatywały tak coraz bliżej, więc szybko ten dron do nas wrócił, bo oczywiście baliśmy się, że wrzucą go do wody i tyle będzie. Więc po prostu chyba nie polubimy się z tymi mewami tutaj. My się powoli zbieramy na ten kemping, ale tak sobie jeszcze ostatni raz spojrzałam tutaj na tą wodę, zobaczyłam, że ktoś pływa na kajaku i przypomniało mi się, że właśnie stwierdziliśmy z Pawłem, że to jest idealna właśnie woda, idealne fale na to, żeby sobie trochę popływać kajakiem i stwierdziliśmy, że sami taki kajak sobie kupimy, pompowany, składany. Także jeżeli macie jakieś propozycje, nie wiem, znacie jakieś takie dobre modele, ale które będą też dostępne tutaj we Włoszech, no bo musimy to kupić gdzieś w jakimś sklepie stacjonarnym, to piszcie w komentarzach, chętnie po prostu sobie posprawdzamy różne opcje. Okolica miejscowości Vieste słynie m.in. z łuku skalnego Arco di San Felice, który znajduje się około 9 km od niej. Najlepszym punktem do podziwiania jest wieża Torre San Felice, która stoi przy głównej drodze. W samym Vieste na plaży znajduje się również ponad 20-metrowa iglica skalna, która zdecydowanie robi wrażenie. Można tam podziwiać piękny wschód słońca, a w ciągu dnia korzystać z szerokiej piaszczystej plaży. W Vieste spędziliśmy tylko jeden dzień i jak dla nas to było wystarczająco. Pora ruszać dalej na południe.
My już opuściliśmy kemping Vieste i pojechaliśmy sobie dalej na południe. Jesteśmy teraz przed Bari. Nie wiem dokładnie ile, ale powiedzmy, że kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów, tak plus minus. Stwierdziliśmy, że po prostu sobie znajdziemy jakieś miejsce do przenocowania. W Bari pojedziemy tylko na jakiś parking, taki wiecie, płatny na kilka godzin, pozwiedzamy. Zaraz Wam też pokażę, gdzie teraz nocowaliśmy, bo miejsce jest też bardzo ładne. Ale zanim to zrobię, to chcę Wam powiedzieć takie moje spostrzeżenia na temat kempingu, dlatego że ten, w którym teraz byliśmy w Vieste, był, powiedziałabym, że zupełnie inny niż ten w koło Gardy. Miał taki zupełnie inny klimat, dużo bardziej nasz, dużo lepiej się tam czuliśmy, było jakoś tak bardziej rodzinnie, nie wiem, bardziej klimatycznie. Jak będę mieć jakieś zdjęcia, to tutaj Wam wrzucę. Przypominam, że na Instagramie jest taka relacja na bieżąco, także jeżeli nie obserwujecie mnie, to zapraszam, bo tam będziecie mieć, powiedzmy, że wszystko tak jak jest akurat w czasie aktualnym. Byliśmy na kempingu Adriatico, niedaleko właśnie tych formacji skalnych, więc mogliśmy sobie iść tam spacerkiem. Nie wiem, jakoś pół godziny to trwało właśnie plażą, więc było naprawdę super. Kemping miał dostęp do plaży, zaraz po drugiej stronie ulicy. On był podzielony jakby na dwie części, można było sobie przejść do plaży. I on ani nie był, nie wiem, nie miał lepszego standardu niż ten koło Gardy. Był dwa razy tańszy, bo zapłaciliśmy za niego tylko 22 euro, także naprawdę dobra cena. W ogóle wydaje nam się, że tutaj na południu Włoch te ceny kempingów są niższe niż na północy, no ale też wiadomo, tutaj dociera dużo mniej Niemców, dużo mniej turystów takich zagranicznych, więc podejrzewam, że tam chcą wykorzystać. Po prostu stwierdziliśmy, że każde miejsce ma jakąś taką energię, taki wiecie, vibe, który albo nam pasuje, albo nie. No i zdecydowanie my wolimy takie bardziej kameralne, klimatyczne, mniejsze kempingi niż takie, wiecie, masówki, jaką mieliśmy okazję przeżyć właśnie tam koło Gardy. No bo tam po prostu byłeś jakimś tam numerkiem. No tutaj teoretycznie też, ale wiecie, mieliście kontakt taki bezpośredni z właścicielami, z właścicielką, która była zresztą bardzo sympatyczna, ludzie byli mili, wszyscy sobie tam mówili buongiorno i tak dalej, więc naprawdę było dużo, dużo lepiej, dużo przyjemniej. I gdyby nie to, że chcieliśmy jechać dalej, to powiem Wam szczerze, że mogłabym tam nawet zostać jedną noc dłużej. I mimo że kempingi, wiecie, z prywatnością niewiele mają wspólnego, tak tam jakoś specjalnie mi to nie przeszkadzało. Mieliśmy otwarte drzwi wszystkie i jakoś tak było, wiecie, na luzie. Dobra, teraz Wam pokażę, gdzie się zatrzymaliśmy. Teraz mocno świeci, więc nie wiem, jak to będzie widać, ale miejsce wygląda mniej więcej tak. Później się przejdę, to Wam pokażę. No niestety śmieci nie brakuje, ale poza tym jest naprawdę spoko.
Bardzo przyjemnie pije się w takim miejscu kawę. W ogóle patrzcie, jaki mam fajny mały kubeczek. On jest pewnie na espresso, a ja sobie tutaj piję po prostu taką mini kawę, dlatego że ja zazwyczaj kaw nie piję, ale taką malutką we Włoszech, czemu nie? Ciekawe też jest w ogóle to, co tutaj się dzieje. Patrzcie, inwazja ślimaków. One oblepiają te krzaki, nie wiem dlaczego, może ktoś wie. Wygląda to fajnie, ale widzę coś takiego po raz pierwszy. Polecę Wam taki nawet spoko gadżet, który sobie kupiliśmy, Dermanellę, takie wiatraczki, którymi się chłodzimy na postoju. W sumie w trakcie jazdy też wieszamy sobie je tak na górze, żeby na nas wiały, ale jak jedziemy i są otwarte okna, to w sumie tego to niewiele daje. Ale tak na postojach jest całkiem ok, natomiast one są na 4 V, a lepsze byłyby na 12, takie wiecie, bezpośrednio wkładane do zapalniczki. One są na USB, więc tej mocy mają trochę mniej. No ale tak wiecie, z braku laku są spoko. My nie znaleźliśmy takich na zapalniczkę. Jeżeli gdzieś widzieliście na przykład na internecie, to dajcie znać. My sobie je po prostu stacjonarnie kupiliśmy w Leroyu. Jest koło 11 teraz i z tego co widzę, to zaczyna się zjeżdżać tutaj coraz więcej ludzi, więc podejrzewam, że to jest takie ich miejsce właśnie, żeby sobie trochę odpocząć, wychillować, ochłodzić się, pokąpać w wodzie. Jak tak na nich patrzę, to stwierdziłam, że samej mi się chce chyba wejść do tej wody. Wcześniej byłam tylko sobie tak pomoczyć trochę nogi, a teraz ubrałam się w strój i idę. Dobra, wychodzę i chcę Wam tutaj pokazać tą miejscówkę, która jak widzicie jest w pełnym słońcu, ale powiem Wam, że bus całkiem daje dobrze radę, bo nie jest tam jakoś bardzo duszno czy gorąco. Jak coś, to nagrywam telefonem, więc dźwięk może być trochę inny. Jeżeli usłyszycie jakieś różnice, to znaczy, że po prostu raz nagrywam aparatem, a raz telefonem. Okej, no więc tutaj nam się piękne widoczki kończą. To jest taka plaża dosyć mocno kamienista, więc trzeba mieć buty. No a tutaj, słuchajcie, jest taki plac, taka zatoczka, tam sobie stoją łodzie rybaków. No i proszę. Pierwsze, śmieci. Tam są takie budynki jakieś stare, chyba opuszczone, industrialne. Ogólnie, żeby tutaj dojechać, to trzeba właśnie przejechać przez taką dzielnicę przemysłową.
Jest tutaj całkiem sporo miejsca. My stanęliśmy sobie tak powiedzmy, że po środku i to była dobra decyzja, dlatego że im dalej tam, tym po prostu jest, słuchajcie, więcej śmieci. I na Park for Night właśnie pisali ludzie, że to jest strasznie dużo po prostu po krzakach śmieci. A ja tak mówię, no nie widzę tego, nie? Bo tam akurat gdzie my zaparkowaliśmy, wcale ich tak dużo nie ma. Ale patrzcie tutaj. No dobra, to są akurat kamienie. Proszę. Jakieś chusteczki, butelki, papierki, nawet jakieś skarpetki tu są. No po prostu nie do pomyślenia. Mało tego, jechaliśmy tutaj taką drogą obwodnicą. Co tam się działo na poboczach? Worki pełne śmieci, pojedyncze jakieś tam papiery i plastiki. No, to wyglądało tak, jakby po prostu ktoś jechał i głównie te śmieci leżały w takich zatoczkach, więc wiecie, jedziecie obwodnicą, zjeżdżacie na zatoczkę, siu, śmieci za okno i do widzenia, i rura. Ja byłam w szoku, tutaj Wam rzucę filmik, bo nagrałam po prostu parę takich ujęć, jak widać te śmieci. Nie rozumiem tego, totalnie tego nie rozumiem, bo tutaj nawet są kosze, słuchajcie, no może nie jakieś duże, ale te wszystkie chusteczki, te papiery by się tam zmieściły. Podejrzewam, że tutaj regularnie ktoś przyjeżdża i to opróżnia, a i tak ludzie wyrzucają to w krzaki. Mają takie piękne krajobrazy, tak ich kraj natura obdarzyła, a oni robią sobie tutaj śmietnik. Nie jestem w stanie tego zrozumieć po prostu.
No. Pretty Caroline, oh, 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 Stone Cold Stunner. She was a winner, started working at the diner. Oh, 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 serves as a reminder to count your blessings, 'cause it's telling fair, telling fair. They'll put you down and leave you dead, don't make them scared. Yeah, that's the ugly truth. How they coming for you? Yeah, yeah, no. Wishes get granted. Yeah. I know you're never giving up unless it's real. A slippery slope, it's not enough to please you. Pretty Caroline, oh, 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 Stone Cold Stunner. She was a winner, started working at the diner. Oh, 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 serves as a reminder to count Your blessings, 'cause this town ain't fair, town ain't fair. They'll put you down and leave you dead. Don't make them scared. Yeah, that's the ugly truth. How they coming for you? Yeah, let's go.